Co ty zrobiłeś?
Co?
<laughs> Co to ma być to podwyższenie? O co chodzi?
Nie wiem.
<laughs>
Nie wiem. Miałem jeden blok przez pomyłkę z Game Moda. I tym muszę pokazać.
Dobra, dawaj, zaczynamy.
No to chodź na blok ten.
Dobra. Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft GPlay i PolskiPingwin i będziemy dzisiaj grali na mapce Cake Defense 2.
Siema. Ała!
Bardzo fajna mapka wykonana przez FV Disco. Myślę, że wam się spodoba.
Nie ma.
Oczywiście, jeśli chcecie więcej tego typu gierek, mini gier i tak dalej, to klikajcie kciuki w górę. Okej, tak więc tak wygląda ta mapka. Tutaj mamy spawn, jest wielki napis Disco, a tutaj mamy polskiego pingwina. No i mamy do wyboru trzy poziomy trudności, które wybieramy. Normal, hard czy mental?
Normal. Normal. Normal!
Normal, okej, w takim razie bierzemy normal.
Normalny. Inaczej będzie za trudno.
Jest normal. No i tutaj mamy ogólnie jeszcze taką książkę z zasadami, ale my wszystko już wiemy. No i możemy chyba zaczynać.
To jest dla was. Jak nie wiecie, co ogarniać, co robić, to możecie przeczytać.
Dokładnie, bierzecie tutaj książeczkę.
Chociaż chyba jest po angielsku, więc nie dla każdego.
Dobra, ja pierwszy... Jest, będę... Ej, ty jesteś pierwszy player, ja chciałem być pierwszy player.
O!
<gasps>
Ja piszę, że jestem pierwszy. Nie jest!
No masz.
Jestem pierwszy.
Ej, czekaj, bo...
Ponieważ byłem pierwszy na...
Ej, mnie coś nie dołącza. O, dobra.
Dołącza, musisz kliknąć teraz i będziesz.
Jest! Jestem zielony, a ty czerwony, czyli ty jesteś zły, a jestem dobry. Ha?
Uuu.
No i właśnie tak wygląda ta mapka. Tutaj mamy takiego ziomka. Ej! Nie bawimy się tak. Dobra, tutaj widzicie, ile gra graczy, ponieważ mamy możemy grać albo w jednego, albo w dwóch, albo w trzech. No i są trzy kolory, czerwony, zielony i niebieski. No i tutaj właśnie są ogólnie wyniki każdego gracza, ile zabił mobów, a tutaj mamy właśnie inne ciekawe rzeczy. Ej, wiesz, że zaliczyło, że grają trzy gracze, a tak naprawdę grają dwa. Ale to jest tylko tutaj zbugowane.
A gdzie piszę?
Dobra, to jest tylko tutaj, to nie ma się co tym przejmować.
O, tak, piszę 3.
Tutaj mamy falę, bo
Może za dużo spamowałeś.
zobaczycie w czasie gry, o co w ogóle chodzi. My już wiemy, a wy się o tym oczywiście przekonacie. Ej, dobra, chodź, gdzie ty jesteś, <laughs> pingwin?
Idę, idę, masz strzały w nosie.
Ej, nie, nie. Jeszcze na stepnie.
Wiesz co?
No, no.
GPlay, powiem ci tak, dowiedziałem się, co paski oznaczają tam.
Które? No, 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 co oznaczają?
Tamte. Uważaj, zombie za tobą!
<gasps> Fuck, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dobra, to jest na razie easy.
Mam go!
Ej, szybko, czekaj.
Fioletowy pasek.
Ściszę głośność. Okej, możemy grać, teraz możemy grać, bez problemu.
Fioletowy pasek jest agility, czyli prędkość biegania.
<gasps> To takie ciekawe rzeczy nawet są.
I pokazuje... Tak, za każdym razem, co robisz upgrade, to wyskakuje ci jeden pasek.
No.
Jak już masz wszystkie najwyższy poziom, wiesz, upgrade'ów, to ci pokazuje.
Fuck. Fuck, uciekam.
Masz.
Uciekaj, uciekaj, ja nas obronię.
Kurczę, no to właśnie ty tam miałeś, ty miałeś tam jeden wczoraj pasek dosyć mocny już, to nie?
Tak, i to dlatego, bo dawałem ciągle na łuk.
No, bo w ogóle można tu upgrade'ować właśnie swoje rzeczy.
Pomóż mi!
Ogólnie pingwin... <gasps> Dwa serduszka! Uciekam.
Ty uciekaj!
Pingwin będzie archerem, czyli łucznikiem. Ja będę takim, wiecie... <gasps> Sorry, sorry, sorry.
O, dwa serduszka!
Dobra, ja klepię ich. <gasps> Jakiego speeda dostali, jakiego speeda dostali, fuck!
Uciekaj!
O fuck, włączyłem jeszcze książkę tą.
Jaką książkę?
<laughs> Ej, czemu ty masz?
O nie, książkę.
Ty masz więcej killi, no nie, no ja cię dogonię. Nie ma, nie ma tak.
Uciekaj! Ja mam dwa serduszka i mi się nic nie goi. A, bo muszę zjeść torty.
Szybko jedz, jedz torty, jedz torty.
Zje te torty w razie czego, widzowie.
Właśnie, torty się odradzają, tak więc...
Kochani.
<gasps> Fuck!
O kurde, jedno serduszko! Nie!
Uciekaj!
Spali mnie!
Spadłeś. Zabiłeś się. Ja muszę 10 sekund jeszcze wytrzymać, bo ogólnie nie musicie zabijać wszystkich mobów, jakie tutaj się generują, tylko musicie...
Klepali mnie! Dawaj! Szybko GPlay 6 jeszcze zabójstw! 5, żebyśmy mieli double dwa razy złoto.
Fuck! Ginę, ginę, nie mogę zginąć! Bo mi zabierze minus 25.
O!
Dobra, przeżyliśmy. Pierwsza runda. Pingwin, czemu my tak lamimy już na pierwszej rundzie? Trzeba się skupić.
Ej, stary, ja się skupiałem, tylko nagle zombiaki mnie atakowały.
Nie, musimy robić naszą taktykę tajną.
No, okej, no to robimy.
Dobra, to nie idziemy do sklepu, bo nawet nie ma co kupować.
Gdzie jesteś? Nawet nie mamy co iść chodzić do sklepu.
No, zobaczycie za chwilę, o co chodzi w sklepiku i się przekonacie. O, i widzicie tutaj 26 kili miał pingwin, ja miałem 19, ale on zginął, a jak się ginie, to wam zabiera pieniądze. W ogóle nie powiedziałem...
O Jezu.
What? <laughs> Życie mi zabrałeś, dużo życia.
Co to było? O kurde, gdzie to było? Jaki ten to był?
Tutaj, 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 tutaj.
Ten czy tam drugi?
Właśnie po prawej stronie w scoreboardzie widzicie, ile kto ma pieniędzy.
Okej.
Jeśli giniecie, macie minus 25 pieniędzy. Za te pieniądze możecie upgrade'ować zbroje, możecie upgrade'ować wasze właśnie miecze oraz łuki i możemy kupować różne takie dodatki.
Woo!
Mamy tutaj 3 dodatki, bardzo zresztą fajne.
Nice.
I zobaczycie o tym, przekonacie się o tym już za chwilę. I właśnie będziemy wam w trakcie gry wszystko tłumaczyć, o co chodzi, bo nie ma co właśnie stać na spawnie i mówić na początku 10 minut co i jak. W czasie gry wszystko zobaczycie.
A, dokładnie.
No i zobaczcie, już mam na przykład ja 31 kili.
Dobrze mówi, dobrze mówi.
No i tam jest upgrade, kosztuje 50 pieniążków, czyli na przykład żebym zupgrade'ował sobie miecz albo łuk, albo zbroję, ubrał pierwszą, bo nie ma w ogóle zbroi na początku, musiałbym wbić 50 kili.
Ulepszenia, no. No dokładnie.
Akurat mam teraz 35 tych pieniążków.
Lub 25 na podwójnym XP, który zaraz kupimy.
No właśnie, mamy tutaj również, możemy kupić takie dodatki jak podwójny exp, No i wtedy po prostu jeśli zabijacie moba, no to mamy podwójny exp razem z pingwinem. O, jeszcze 10 sekund.
10 sekund!
Okej, dawaj szybko. Szybko, szybko. Zabij ty jednego, żeby mieć przynajmniej 25.
Próbuję, próbuję!
Ja mam 40, dobra, nice.
A, ktoś mnie atakuje stąd!
Uważaj, uważaj. Kurde, dobra, już koniec.
Jest!
No i teraz przejdziemy się do sklepu, bo już trochę tych pieniędzy nazbieraliśmy. Gdybyś pingwin nie zginął, to zobacz, ile byśmy mieli teraz. Wow, ty byś miał już z 50 chyba.
No, byśmy mieli sporo.
Ty byś miał z 50.
Ale tym razem ten, nie przeskoczymy rund, więc będziemy mieli dobrze.
No, okej, dobra, jesteśmy.
Dajesz. No.
I teraz tutaj macie sklep.
Sklep jest otwarty na biznes.
No właśnie, macie napis ogólnie. Bardzo fajnie jest ta mapka zrobiona, bo wszystko jest na command bloków, nie trzeba żadnych modów. I właśnie, można jeszcze dawać pieniądze, przekazywać sobie, to znaczy, że ja mogę przekazać pingwinowi pieniądze, a on mi. Tutaj mamy zakładkę taką upgrade i właśnie tutaj możemy zupgrade'ować nasz ekwipunek. Mamy również abilities, czyli tu mamy te trzy dodatki. To jak robimy? Co ty bierzesz, pingwin?
Nie tłumacz się, kupuj ten i jedziemy dalej.
Dobra, ej, dobra, no to robimy tak, ja kupuję double golda.
Bierz abilities, double gold i lecimy.
Double golda i lecimy dalej. I teraz będziemy... <gasps> Nie wziąłem tego, nie wziąłem tego, fuck.
No to wracaj, no nic się nie stało.
Oby było.
W razie czego, jak nie weźmiecie, możecie wrócić.
Właśnie.
Powiedz, kiedy masz.
Abilities, dobra, jest, czeka na mnie. Właśnie musicie pamiętać, żeby wziąć ze sobą tą buteleczkę. Dobra, dawaj, rozpoczynaj.
No tak. Już zacząłem, już zacząłem.
Okej, żeby nie było...
Trzecia runda.
Patrz, kurczę, ty masz 50, 10 kili więcej masz ode mnie, ale ja to nadrobię to.
O. Oh yeah.
Okej, to ja rzucam, czekaj, niech się moby zespawnują.
Zobaczymy, gdzie jesteś.
Chodź tutaj, tutaj, no dokładnie.
Rzucaj, rzucaj i zobacz, teraz będą fajerwerki.
Dobra, rzucam. I zobaczycie, co się stanie, będzie Sylwester, będzie Sylwester. Ui, podwójny exp, yeah. Ej, dobra, robimy naszą taktykę i teraz expimy ostro.
Teraz musimy nas... O, stary, musimy tą świnię też zabić znów.
O, właśnie, bo również są tu No nie pamiętam, 9.
Na jakiej rundzie? Dziewiątej? Jak?
albo 10.
Dziesiąta chyba runda. No, dziesiąta chyba runda.
Mamy właśnie tutaj takie bonusowe rundy, to znaczy, że na przykład mamy super szybką świnię i musimy ją zabić. I dostajemy na przykład 100 dolarów, czyli 100 pieniążków za zabicie tej świni. Naprawdę fajna, fajna rzecz. Tak więc nie wiem w sumie, ile tutaj jest tych rund bonusowych, ale od czasu do czasu się takie zdarzają. Patrz, już mam prawie 50. O dobra, idzie do mnie. Na razie...
Dogania mnie, cwaniak.
No, patrz, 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 patrz. Tyle samo już mamy.
Równo, równo.
A ja kupiłem.
Teraz ty masz więcej.
Ale ja kupiłem tego, a ty zginąłeś. W sumie jesteśmy na równo, bo zobacz, ty ci odjęło 25, ja kupiłem, to też mi odjęło 25.
No tak, bo ty kupiłeś. Tak, dokładnie. Jesteśmy dokładnie równo.
No, idealnie jest.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, dawaj.
Dokładnie, jesteśmy równo.
O kurde, już cię przegoniłem. O jednego. Nie dobijaj moich.
Nie. Będę.
Dobijasz moich. Jest. Dawaj szybko, 10 sekund, dawaj, ciśniemy ostro. O nie, robimy.
Cisnę.
Jest. Muszę być przed tobą. Jest, będę mieć więcej, będę mieć więcej, tak, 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 tak.
Nie, nie będę.
Szybciej. Jest, mam...
Nie! O, prawie.
Ej, jakby zabił jednego więcej, to byśmy mieli porówno.
Wow.
Ale patrz, ile hajsu mamy, jesteśmy bogaci teraz, wow.
Możemy ten kupić O nie!
Bogactwo. Ej, to jak Dobra, no to...
A tak, będzie okej, będzie okej. O nie, nie wiem, jak obojemy kupimy upgrade, to nie będziemy mieć... Kurczę, brakuje nam, stary, jednego punkta, żeby kupić potem ten.
Nie! Przecież 50 kosztuje, a nam 40 zostanie jeszcze.
Jak to?
No ty masz 70, ja mam 70, stary.
Czekaj. O tak, sorry, sorry.
Upgrade'ujemy. Ej, dobra, czyli ty upgrade'ujesz łuk, a ja miecz, tak?
Mhm.
Okej. Dobra, no to ja będę mieć lepszy miecz teraz, już kamienny. Pingwin będzie mieć lepszy łuk. I...
No.
Wyślij mi, czy ja mam wysłać ci. Co jest ważniejsze, mieczyk czy łuk? Żebyś ty miał lepszy łuk.
Ja biorę łuk.
Ale zobacz, ale chodzi o to teraz, kto komu ma wysłać kasę, żeby kupił double golda. Ja tobie, czy ty mi? Nie wiem, czy co jest ważniejsze, żebyś ty miał lepszy łuk, czy żebym ja miał lepszy miecz.
Ja ci... Nie masz, nie kupiłeś sobie już miecz?
No kupiłem, ale teraz. O to chodzi, że ty będziesz mieć więcej kasy w następnej rundzie.
Ops, dałem ci 5 przez pomyłkę. Niech będzie.
No dobra, no to ja ci mogę oddać.
Nie będę miał więcej, ty będziesz miał więcej teraz. Nie, ale ja nadrobię ten.
Nie, bo zobacz, ja teraz kupię i ty będziesz mieć więcej w następnej rundzie, bo ja kupię double golda teraz.
Zabuduję ten. Okej.
Zobacz.
Ale kupiłeś też mieczyk.
Abilities. No tak.
Kupuj double golda i ciśniemy.
Ale zobacz, widzisz, teraz ty będzie...
Kto chce, żeby GPlay cisnął dalej? Kurde, mówimy mu, GPlay ciśnij dalej.
Ja chcę, proszę.
GPlay ciśnij dalej!
Ciśniemy! Jedziemy z koksikiem. Ej, no nie. Nie wypróbowuj swojego nowego łuku na mnie. Zaraz będą moby.
Okej. Taktyka! Ała! Taktyka, taktyka!
<gasps> Dobra taktyka.
Nie, coś ty zrobił.
Dobra, jest. Chowaj się, chowaj się. Kitramy się, czekaj.
Okej. O, creepery!
Ty masz o 4 kile więcej, lol. Nadrobię to.
Nie nadrobisz, nie nadrobisz tego.
Nadrobię, ja stary teraz jestem takim snajperem, że nikt tutaj mi nie da rady.
Dasz radę, dasz radę.
Leci jedna za drugą. Czekaj, ja zaraz zrobię twoją taktykę, będę dobijał w kile tylko.
Come on. A, nie trafiłem go.
Jest, trafiłem go na...
O, wziąłeś mi mojego creepera.
O, mój jest, dobra. Patrz. Jakbym cię teraz dogonił w pieniądzach, to by było ładnie.
Ja cisnę ostro. Nie dogonisz.
Ole, zabiłem trzech na jednego hita.
Jak to?
Nie wiem. <laughs> Ha, zabrałem ci.
Jak to?
<laughs> Zabrałem ci fraga, pingwin.
Jakim cudem? Coś mi laguje, to jest moja wymówka.
Aj, to ja go zabiłem chyba. O fuck, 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 fuck. Prawie podszedł do mnie cwaniak warszawski.
Uważaj, uważaj.
Dobra.
Bez zbroi to raczej będzie trudno.
Dobra, na razie jest spoko. Rundy są... Czwarta runda jest...
Rzuciłeś tego double golda w ogóle?
Nie mam go nawet!
O pierdziele, GPlay!
LOL! No pierdziele, zapominam cały czas zawsze o tym. <laughs>
Nie, zmarnowany. O, byśmy mieli tyle hajsu teraz.
Zmarnowale. No kurde, ale zobacz, teraz nie będziemy musieli kupować.
Nie, byśmy mogli upgrade'ować.
10 sekund. Dawaj szybko.
Mam nadzieję, że nie będziemy musieli kupować, ale byśmy już mieli 80 punktów.
No kurde, bez kitu, szkoda trochę, ale dobra, damy radę, spoko, luz.
Byśmy mogli kupić sporo.
Spoko, luz, ziomuś. Dobra.
O.
O, zaraz zobaczymy, no.
Zaraz zobaczymy tablicę wyników, kto ma ile killi.
O, prawda, prawda.
Teraz jest ostra rywalizacja.
<laughs> Nie tylko jest, wiesz, nie tylko musi być, wiesz, cake defense gra, tylko możecie też, wiesz, kto ma najwięcej.
Okej. Killi. O, jest.
Yes! Mam jeden!
Jak to?
Co? <laughs> Coś się nie włączyło.
<laughs> Nie, ty masz 100. To powinno być 100.
101.
Bo zobacz, ja mam 94, a ty masz 0.
Ja mam 101, niech będzie.
Dobra, dawaj, ja oby w sklepie było, proszę.
Wyślij mi 7 pieniążków, jak możesz.
Proszę, żeby... Jest! Jest! Jest!
Jest?
Leżało na ziemi, no.
No to dobrze, no to możesz mi wysłać 7 pieniążków.
Okej. Spoko.
<laughs>
<gasps> Ej, tutaj można... Clear ability. Co to jest clear ability?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
A ja wiem, o co chodzi, bo jak możesz kupić tylko jeden abilities, a jak kupisz, to możesz tego wywalić i kupić sobie inny na przykład.
A, tak, tak. A kto by tak chciał zrobić?
Okej. No nie wiem, jak się pomylisz i kupisz nie ten, co chcesz na przykład, to może ci odda pieniądze wtedy, nie?
No. A może, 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 może.
Ile mam ci wysłać? 7.
7.
To 5 i raz, 2. Jest. Powinno być. Nice.
Jest.
Dobra, return. I teraz ja będę sobie enchant. I dobra, i mam na szczęście teraz double.
Okej, teraz następny tej rundzie. Tylko weź te pieniążki daj tym razem.
Dobra, spoko. Teraz już na stówę.
A ja ci dodam, co ty Nie, nie kliknij, nie kliknij.
A nie klikaj, nie klikaj drugi raz, już myślałem.
Ja ci teraz dodam, jak będziesz potrzebował.
Okej. Teraz będzie coraz trudniej jakby co.
7.
Patrz, teraz mamy Cave Spiders i Spiders.
No będzie, będzie. O nie, nie Cave Spiders.
No, oni zatruwają, nie?
O.
Dobra, to uwaga.
No.
Ej!
Idą na nas.
Walnąłeś mnie już z łuku.
Jakim cudem?
3,5 serduszka mi zabrałeś. Lol.
Jakim cudem? Nie byłeś nawet przede mną.
Nie wiem, ale to jest na filmie. Kamerowało się.
O ja. O, zobaczcie, jak to działa.
Ej, na hita ich ściągam. Co tak łatwo?
Nie wiem.
Te pająki się na hita ściąga małe z łuku.
No widocznie tak.
Ty, ale dawaj, ciśniemy te małe pająki, jak na nich można...
U, tu idzie na mnie.
Ej, były fajerwerki? W ogóle?
Były, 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 były. Przegapiłeś.
A, nie widziałem.
Może nie patrzyłeś.
Kurde, teraz muszę... W ogóle tam się spawnują te małe, a ja tutaj biję.
No.
A to też był ten mały.
Bijesz? O! O!
Już cię ratuję!
Atakował mnie.
Dobra, <laughs> już myślałem.
Uratuje też to mnie.
Dobra, z miecza.
Paniaki.
Dobra, a wiesz, później robimy tą taktykę, że ja będę tak stał przy tym słupku, ty będziesz za mną.
Trzymajcie się siebie. No tak, tak jak robiliśmy ostatnio, tak.
No. Ej, w ogóle później tutaj są takie hardkorowe rundy już na końcu, na przykład 18 i tak dalej, już to już później wiesz, jaki hardcore jest, to już naprawdę ciężko jest.
To tak jest zawsze. To już nie może, ja nawet nie chcę sobie wyobrażać.
Teraz się widzom może wydawać, że to jest łatwo, ale my teraz pracujemy na to, żeby później nam szło lepiej. Zarabiamy tylko tak pieniądze, a później już tu przy nas się będą spawnować i będzie ciężej, bo...
Jak... No. Tak, dokładnie, dokładnie właśnie chciałem powiedzieć, że później będą koło nas się spełnić, nie?
No właśnie, bo na razie tutaj przy jednym słupku się nie spawnują. Dopiero będą od trudniejszych rund się spawnować przy każdym tym filarze i wtedy...
O, patrz, ile kasy.
Uff. Uuu.
O, to weź, teraz ty kupisz golda i mi wyślesz.
A ja ci 8 wyślę teraz.
Kupisz mi golda i mi wyślesz.
8, no.
I teraz już będzie porówno.
Tak, wyślę ci 8. Tak, dokładnie.
No, bez kitu. Ja sobie teraz będę już mieć żelazny mieczyk, a później diaksowy.
Nice.
Nice, nice, nice.
Potem akcjowy. Ja już mam...
Okej, szybko.
O, widzisz? Widzisz, pokazuje nam tam przy ścianie jak... O, nie macie już.
No, pokażemy.
Pokażę potem. O, i pisze, że jest nas dwóch, a nie trzech teraz.
No to spoko, zaktualizowało się najprawdopodobniej.
Fajnie.
Okej, dawaj szybko, wysyłaj mi tą kasę, kupuj double golda i ciśniemy dalej.
Whee!
I wyślij mi 8 golda. I ja sobie mieczyk teraz znowu wezmę. 3 razy mieczyk, a później będę bardziej szedł jeszcze w defensa. Chociaż w sumie, jak będziemy ostro cisnąć, to mi nawet defens nie jest potrzebny. Jak będziemy tak jak wtedy cisnąć.
Masz.
Okej, dobra, nice jest, już mam. I no już mam żelazny mieczyk zupgrade'owany.
Whee!
Wracamy na arenę, ja klikam... Kliknij, kliknij.
Zbroję też musisz.
No, zbroję na razie nie potrzebuję.
Zbroję też będziesz musiał kupić. O, ta świnka da nam ten po stówę each, więc...
Ej, teraz... No, jak będzie ta świnka, to będzie...
O.
No to wtedy się dzielimy po 50, nie? Jakby co.
Jeżeli ją zbijemy w danym czasie.
No, ja ją zabiję z miecza. Uważaj, już się spawnują przy nas tutaj. Bijemy tych... O, dobra, nice. Widzę, że ty przynajmniej nie masz tak jak ja sklerozy i od razu to rzucasz na start, nie?
No, już przynajmniej wiem, bo pamiętam tyle.
<laughs> Ej, pingwin, tutaj się spawnują, pomóż!
O nie! Nie!
Dobra, ja ich będę tu cisnął.
Uważaj!
Fuck! Ty mnie uderzyłeś chyba.
Dobrze nam idzie. Tak, ja przez pomyłkę.
Uważaj.
Pomóż! Czekaj, jestem okej.
Fuck! Ja dwa serduszka!
Uważaj, nie skacz przede mną!
Dwa serduszka!
Nie skacz przede mną, bo cię strzelam z łuku.
Dobra. I patrzcie, zaraz tu... Fuck, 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 fuck. Tylko mnie nie uderz, bo jak raz mnie uderzysz, to ginę.
Okej, jak przejdą koło mnie.
Teraz.
Okej.
Dawaj.
Spoko. Ja ich cisnę.
Ja też ci pomogę.
Ładnie.
Ja też muszę fragi mieć, co ty?
Knockback by się przydał.
No, punch, punch w łuku, nie?
Punch, punch, punch. Ale creeperów się zrespie.
O kurde! Ej, trzeba jeszcze wypróbować tego ultra killa, nie? Jak będą pigmeny, stary, jakbyśmy to wysadzili.
Oh my god, nie.
Nigdy nie próbowaliśmy w sumie ultra killa, bo jest również taki abilities, że mamy tego.
Nie próbowaliśmy! Nie próbowaliśmy.
Że, no właśnie, zabija wszystkich.
Wszystkich zabija.
Ja cię, co tam się dzieje, pingwin?
Idą na ciebie, uważaj!
Czy ty to widzisz?
Ready.
Co tam się dzieje?
Widzę właśnie.
Naprzeciwko?
Ja się ich zrespię, bo tam.
Ja pierdzielę. 10 sekund.
10 sekund, szybko!
Szybko, dawaj. Ciśniemy. Ciśniemy ostro. Dawaj, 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 dawaj. Jak najwięcej. Patrz, ile ty masz już, 60.
Próbuję.
Nice.
Ktoś mnie tak... Uuu.
Dobra, nice. Ej, to czekaj.
25. Uuu, będzie trudno.
To obaj możemy sobie zupgrade'ować, ale wtedy nie będziemy mieli double golda. W sumie.
A jaka jest runda następna? <gasps>
Nie mam pojęcia.
Ciekawe, czy jak wyzużyjesz double golda na świnkę, to dostaniemy 200.
Nie no.
To by było zarobiście.
Dobra, no to ty sobie teraz...
<gasps> O, pokazuję, ile mam 171.
O, co? Czemu tak dużo? Lol, ładnie. Już mamy szóstą falę, a i zobacz, i tutaj w ogóle pokazuje, jakie będą moby.
Okej, czekaj, to.
Teraz będą creepery, szkielety i zombie, i ten, i zombie.
Okej. Jak chcesz, o, wiem, jak zrobimy.
No.
Wyślij mi teraz 8 i ja kupię ten, golda.
Okej.
Wtedy ty będziesz miał na następny upgrade od razu.
Spoko, czekaj, give gold. I teraz...
Mam teraz już puncha?
Co masz teraz właśnie w tym łuku już?
In Power 3 i... no, Power 3.
Dobra, już masz. Kupuj. I ciśniemy dalej szybko, żeby nie zanudzać naszych super widzów.
Oczywiście, <laughs> jak można się nudzić, co robicie nam? <gasps>
Dawaj, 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 dawaj.
Nie chce mi dać.
Czekaj. A może clear abilities tam kliknij, może coś wziąłeś czy coś. Albo jak zupgrade'ujesz, może nie można, może można tylko jedną rzecz w rundzie kupić. Wyślij mi szybko kasę, a ja mam w sumie.
Okej.
Dobra, to ja kupię.
Czekaj, nie, bo i tak ci muszę wysłać, żeby było. O nie, żeby było fair.
No to wyślij mi. Okej, dobra, to ja spróbuję kupić.
Okej, idę ci wysłać.
Abilities, double gold. Jest, dobra.
Ale zawsze upgrade'ujemy i kupujemy.
Kupiłem, nice. No, raz jeden będzie upgrade'ował, raz drugi, tak cały czas. To będzie najlepsza taktyka. Raz jeden kupuje double golda, raz drugi. No i tak cały czas to jest najlepsza taktyka.
No dokładnie.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Okej, masz wszystko.
O, dzięki, ale ty hojny jesteś, pingwin. Dobra, dawaj, ja klikam.
No nie, no zobacz, ja mam o jeden wyższy upgrade, więc ty następny upgrade'ujesz.
No, ja teraz postaram się uzbierać kasę na double golda i na upgrade'a.
Będzie tak fair.
I ci wyślę jak coś.
No, kup sobie zbroję, bo ty będziesz cisnąć z przodu, nie? I oni będą cię wszyscy bić, ja będę z tyłu.
Okej, dobra, dobra, ja rzucam już tego.
Ja będę tak.
Czekaj, niech się zespawnują, okej.
Ej. Już.
Dobra, będą fajerwerki.
<gasps> Wither Skeleton!
Będą fajerwerki, jej! Są.
Oh my god, szkielet mnie ciśnie!
Gdzie?
Uważaj!
Dobra.
Wither Skeletons będą też, nie?
O, Wither Skeletons rzeczywiście są. A, teraz wcześniej pokazywało, jakie były moby, a teraz pokazuje, że są szkieletony i Wither Skeletons. Jak są trzy szkieletony, a jeden Wither Skeletons, to znaczy, że będzie więcej tych szkieletonów od tych Wither Skeletonów, jakby co.
No. Tak?
No, to jest coś takiego, tak jakby stosunek. Coś w tym stylu.
O.
Że na przykład będzie... Wiesz, w ogóle zobaczcie, że te moby mają nad sobą swój level i w zależności od tego, jaki macie po prostu już falę, na jakiej fali jesteście.
Tak, mają, mają. Strzelają tutaj,
Jak ty mnie dogoniłeś już? LOL! Ty miałeś zero!
O, ile szkieletów!
Ty miałeś zero i już masz tyle co ja, cwaniaku.
Miałem. Szybko, dajemy jeszcze 25, będziemy mogli oboje zrobić upgrade już.
Dobra. Dawaj.
Ale będziemy cisnąć.
I szybko zbieramy na... Ale nie można kupić dwóch upgrade'ów i double golda chyba. Jednocześnie.
Można, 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 można.
A ty nie mogłeś zupgrade'ować i kupić abilitiesów przecież.
Nie wiem, może coś się zbugowało.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Szybko, szybko.
Dawaj, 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 dawaj. 10 sekund.
Daję, daję, szybko.
Próbuję.
Ciśniemy tutaj w tej kupie, nice. Dawaj dalej, dawaj dalej.
Tam jest jeden jeszcze, nie trafię go! Ostatni!
Kurde, Wither Skeletons.
Jest, trafiłem go!
Wow, ale dużo kasy mamy.
87! Nice, mamy dużo.
150 ponad. Już jest. 150 to jest w sumie ponad. Ej, zaraz będzie jeszcze ta świnia, to już w ogóle będziemy bogaci.
O lol.
Ej, dobra, no to ja teraz upgrade'uję.
Ja też idę upgrade'ować.
Dobra, i zobaczymy, czy będziemy tego double golda mogli wziąć.
Będziemy, będziemy. Ja kupię pierw double golda i wtedy pójdę zrobić mój upgrade.
No.
Czekaj, mogę?
No spróbuj.
Mogę.
Dobra, to ja kupuję, upgrade'uję miecz.
Czekaj, gdzie jest double gold?
Będę mieć diaksowy.
Double gold.
Nice. Sharp 1 jakby co? Na razie, Sharp 1.
Mam double golda? Mam double gold. I teraz idę upgrade.
Upgrade. Oby się dało, oby się dało.
Yes!
Jest! Dobra, da się. Trzeba pierw po prostu ability skupować, nie?
No tak. Tak.
Dobra, no to dawaj na arenę i zaczynamy dalej.
Tak, tak zrobimy.
Ty...
O, pokazuje mi jak... Ej, też jak jesteś w tym pokoju, pokazuje ci, jak i poziom masz levelowania jakiegoś przedmiotu.
Ta? Gdzie?
I sobie z powrotem, jak zobaczysz, zobacz nad mieczem. Jak kupisz miecz.
Upgrade. A, tak!
No.
To ja mogę jeszcze raz, dwa, chyba cztery razy zupgrade'ować na Sharpness piątkę.
Widzisz? <laughs> A ja trzy, chyba. Tak, a ja trzy.
Ej, ej, no właśnie, no i to jest to, co właśnie tam pokazuje na tym tak samo.
Tak, to mówiłem, mówiłem.
Na tym. No, zobacz, ty masz fioletowe, a ja mam to czerwone.
Mówiłem. Gotowy?
Ja idę w to czerwone, a ty w fioletowe. No tak, idziemy, idziemy, idziemy.
Okej. Zarąbiście się tutaj gra.
No.
Już drugi raz gramy w to i jest takie zarąbiście.
No, aż się chce grać w ogóle. Polecamy mapkę mega, ściągajcie i grajcie, bo naprawdę jest świetna.
No, można naprawdę się dobrze bawić.
No. I cały czas ja myślę, fajny live by z tego wyszedł, powiem ci.
To działało? O, działało.
Ty! Kto to jest?
Co to jest?
Magma Cube, ty tego nie widziałem.
Nie mieliśmy magma cube'ów ostatnio.
No.
Co to jest? O nie, ile ich będzie?
Ej.
To jakaś bonusowa runda, czy co?
Lol. A one są silne w ogóle?
Nie wiem, ale nie wiem, czy w ogóle jak...
Kurde, jakie dziwne. Ale ciężko...
Musimy ich wszystkich zabić, zanim w ogóle się liczy.
Ej, te małe, bo zobacz, bo jedne z...
Mieczem ciśnij, mieczem GPlay, mieczem.
Dobra, dobra, cisnę.
Mieczem.
Ale jak mnie będą mocno hitać, to będzie słabo.
Nie będą cię mocno hitać.
O kurde, ale łatwo się ich bije. Nie, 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 silne są nawet.
No dokładnie, będziesz miał sporo...
Silne są.
Co?
1,5 serduszka.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ło, jaki fart, bym miał minus 25.
Nie dogania nas. Ja ich... Okej, nie wchodź przede mną, ja ich tutaj powstrzymuję.
Nie, ja tak nie robię, bo zginę, będę mieć minus 25, to będzie wtedy lipa.
No to będzie wtedy będzie lipa, no.
Bij te małe, na jednego hita idą.
Te małe.
Pierw, bo trzeba trzy razy tego dużego.
Aaaa! Idą, GPlay, idą!
Uciekaj, uciekaj, ja uciekam.
Idą!
Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. One są dosyć wolne.
Ja tu próbuję... Są wolne, są.
O fuck, o fuck, z dwóch stron.
Specjalnie jak ja mam agility, mogę uciekać 100 mil na godzinę.
Dobra, ja tak samo.
Hehehe.
Dobra, o fuck, fuck, jaki wielki tu jest.
Dobra, zabij go.
O!
<gasps> Dawaj go!
Wielki na mnie w to! Mam go, się!
10 sekund! Gdzie robimy? Dobra, dawaj!
Nie wiem!
Ja uciekam!
Uciekaj!
Fuck, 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 uciekam! Jest!
O!
Nice, udało się!
Jest! Woo!
Jest! Ale jesteśmy kozaki, ja.
Oh my god.
Ty 80 masz, znowu masz dużo.
Kozacko. No, mogę ci pożyczyć, jak potrzebujesz.
Ej, tego nie było wcześniej.
<gasps> O, będzie nam brakować chyba. Czekaj, ty dasz 50, ja dam 50, zostanie nam 34.
Nie będzie. Przecież ty masz 80, stary, ty byś...
Okej, no to zostanie nam 34, to mamy. Możemy double golda też kupić.
Dobra, no to...
Jo, ile zabójstw, 251. Nie wiem, czy kupić zbroję, czy coś. Co myślisz?
Nie wiem, nie wiem, ale ja biorę jeszcze chyba mieczyk, żeby na hita ściągać i te moby.
Tak? Okej, ja ostatni biorę na łuk.
Stary, wiesz, jak ja będę mógł ich wszystkich na hita ściągać, to ja nie będę potrzebował zbroi, bo będę pyk, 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 pyk i ich nie ma.
O, nie wziąłem. No dokładnie, a ty mi wysłałeś jakieś pieniążki?
Nie, ja zupgrade'owałem. Mówiłem, że ty masz 80.
Oh my god, 40, no 30.
Ty możesz double golda kupić jeszcze na lajcie. Bo patrz.
No nie, co ja robię?
Ty, jak ty to robisz? Ja tego nie rozumiem. Masz 250 kilo, ja mam 176 tylko.
Bo nie przeciągam cały ten strzał na łuk.
No kurde.
I poza tym powód jest taki, że ja, zobacz, ja mam o jeden poziom wyższej upgrade niż 3, więc ja szybciej zabijam, nie?
No, a jaki masz już łuk?
Ty też. A ty nawet nie bijesz mieczem, dlatego ja już, <laughs> mój łuk w porównaniu do twojego to jest wielka różnica, ale jak będą cisnąć nas ostro, to będziesz potrzebował.
Pochwal się. No. Ale jaki łuk? Jaki masz łuk? Jakie enchanty masz tam?
Power 5, punch 1.
No to kurde, to jeszcze zaraz będziesz mieć flame'a może i będziesz...
O! Są!
O kurde, pigmeny!
O, nie idą!
Idą, o kurde, to będzie... To będzie ciężkie. To będzie ciężkie.
Miejmy nadzieję, że nie. Dziewiąta runda, stary. Wiesz, co to znaczy?
No to może będzie zaraz świnia na 10.
Będzie, będzie.
Nice.
Będzie na stówę.